Dzisiaj zrobimy sobie pyszny rosół. Tutaj mamy ćwiartki z kurczaka, jakieś tam warzywa, marchewka, pietruszka, seler, cebula. W międzyczasie dołożę jeszcze inne, jeszcze por dojdzie i przyprawy. Nigdy nie daję do gorącej wody udek, tylko zawsze do zimnej. I z tymi udkami dopiero zagotowywuję wodę. Gdzie tu musicie, jak się już zagotowało, zebrać te burzyny. Szumowiny, burzyny, ja zawsze mówię burzyny. To jest ścięte białko. Dopiero teraz, jak ta woda się zagotowała, to dopiero teraz będę dawał warzywa. Możecie to łyżką, bo to łyżką się fajnie zbiera. Kochelką, czymkolwiek. No tutaj kroję marchewkę. Możecie w, jak to się mówi, w takie talarki. Albo możecie tak sobie po długości. Jak tam wolicie. Bo będzie wam bardziej smakowało. I zaraz to do zupy wrzucimy. Do tego tutaj mam pietruszkę, selera. Możecie dać w całości albo w kawałku, jak chcecie. Ja daję takie duże kostki. Wrzucam to do zupy. Teraz daję marchewkę. Dokładam do tego, nie każdy to daje. Ja daję zawsze liść laurowy. Niektórzy twierdzą, że do rosołu się nie daje. Ja zawsze daję ze trzy cztery liście. Z pięć sześć ziarenek ziela angielskiego. Świeżo zmielony pieprz.
Taką suszone warzywa, taka wegeta. Nie ma tu za bardzo chemii, ani żadnych składników konserwujących, tylko same warzywa. Czyli taką czubatą łyżkę. I gotuję to na wolnym ogniu. Wlewam wodę na makaron. Daję dwie łyżki soli i czekam, aż się zagotuje pod przykryciem. Ja jeszcze mam lubczyk z własnego, z własnego ogrodu. Możecie związać go nitką albo go po prostu później wyłowić. Mam porę. Musi tak bardzo wolno, tylko leciutko tak mrykać ten rosół, tak jak to mówią. Nie może się zacząć gotować, bo zrobi wam się mętny. I teraz najważniejsze, co da cały smak, to jest taka cała cebula. Tylko ja sobie ją wcześniej ponacinałem i muszę ją po prostu przypiec na gazie. Można to zrobić na blasze, jak ktoś ma, na czymkolwiek, żeby ją po prostu przypalić. I taką przypaloną cebulę daję do zupy. Daję cały aromat i smak. Zobaczcie, ja tak przypalam cebulę. Teraz ją dodaję do zupy. Ta cebula puściła soki. To przypalenie daje cały smak i aromat. Ja przed chwilą próbowałem tą zupę i to salam ją troszeczkę. Daję pół łyżeczki soli. Musicie sobie za każdym razem próbować, czy wam smak będzie odpowiadał. I tak mówię, gotujecie jeszcze z pięćdziesiąt minut. Musicie sobie najlepiej nakłuć widelcem tylko, bo jak zaczyna już tak lekko pękać, to ta zupa już jest dobra i to mięso jest naprawdę miękkie. Jakbyście w jakiśkolwiek sposób przekuli je i wam takie czerwone wypłynie krew, to znaczy, że jest jeszcze mięso surowe w środku. Jeśli rozgotujecie trochę to mięso, ten rosół będzie jeszcze lepszy, ale mięso będzie wtedy miękkawe i tak do drugiego dania będzie po prostu za miękkie do dalszej obróbki, czyli do smażenia, do pieczenia. Musicie znaleźć taki odpowiedni moment, kiedy łódka wyciągnąć, kiedy będzie dobry rosół, a mięso jeszcze będzie dobre. Zobaczcie, jaki on jest przezroczysty. Taki czysty, złoty, klarowny, bo ten rosół się nie zagotował. Jakby zaczął się gotować, mocno bełtać, to ten rosół będzie taki po prostu mleczny.
Wrzucę makaron, bo woda już mi się gotuje. To musicie zamieszać i poczekać, jak się zacznie gotować. Zobaczcie, makaron już zaczyna się gotować. Przykręcam gaz, żeby mi nie wykipiał i gotuję go do miękkości. Ale udka już muszę wyciągać. I zaraz zupa będzie gotowa do nakładania do jedzenia. I potem musicie wypłukać ten makaron, zobaczcie. Aż będzie taka czyściutka, przezroczysta woda. Makaron nie może być rozgotowany. Makaron nie może być rozgotowany, bo też rosół będzie taki mętny. A widzicie, jaka woda jest taka, nie jest krystalicznie czysta. Czysty z tej mąki wypłukany. A zimną wodą dlatego to się robi, żeby on był taki twardawy, zahartowany. No zobaczcie, jaki wyszedł rosół. Ja wszystką tą zieleninę wyciągłem. Reszta jest wszystko miękkie. Czyli jak zaczyna Wam się marchewka robić miękka od zagotowania, to udka zawsze też będą już miękkie. Staram się nie dopuszczać, żeby udka, czy w ogóle mięso mi pękło. Jak zaczyna pękać, tak widzieliście, to już jest bardzo miękkie i trzeba jak najszybciej wyłączać i kończyć gotowanie rosołu. Zobaczcie, jak wygląda. Teraz daję jakąś zieleninę, pietruszkę. To jest taki typowo niedzielny obiad. Może być na święta, w niedzielę, jak to się mówi, na chrzciny, na wesele, na każdą jedną okazję. Jak zrobicie taki rosół, naprawdę przepyszny, smaczny, na pewno się nie powstydzicie za niego. Czym więcej zupy zrobicie, tym więcej musicie dać mięsa. Można dać do tego wołowinę, też pysznie smakuje, ja akurat nie miałem.
Ale taki też jest naprawdę wspaniały. Także zapraszam, polecam i zapraszam też na inne moje filmy. Cześć.